Siemano, siemano, w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się pługiem. E, chciałbym tu wam parę słów powiedzieć o tym pługu. Jest to Kuhn Multimaster sto dwadzieścia trzy N S H, czyli non-stop hydraulika. Opuścimy go sobie. Jest to cztery plus jeden. Wam pokażę tutaj bardziej z bliska. Obrotnica jest to dwusetka. Pług ten ma siłownik obrotu, tak jak każdy wiadomo obracalny, i plus siłownik liniowania, e, czyli wspomagający obrót, który składa nam szerokość pługa, tak żeby nie było takiego, e, można powiedzieć, majtnięcia wielkiego maszyną, tylko że on się prawie w linii obracał w swojej osi. E, Multimaster e, ma regulowaną szerokość ręcznie, nie ma automatu, to kosztowało chyba tam około piętnastu tysięcy netto więcej, a jakoś tak z tego zrezygnowaliśmy na rzecz innych rzeczy. Jak mówiłem, jest to cztery plus jeden, jak tutaj widzicie, czyli mamy piąteczkę na hydraulice, jedno koło podporowe. Eee, bardzo ważna rzecz, kurczę, tak co już oraliśmy nim trochę pod rzepak, ale było sucho i część była pod orkę, część była pod grubera i talerzówkę. Stał troszkę ten pług i wam powiem jeden już minus, który odkryliśmy. Brak kalamitek tutaj na tych sworzniach. Tu dali, tu dali, wszędzie są. Wczoraj podczepiłem go wieczorem, chciałem go obrócić, patrzę, czemu kółko na mnie zjeżdża. A się okazało, że tam tutaj jest wszystko e, się zawiesiło. Zaśniedziało i niestety trzeba było, kurczę, pół godziny tam jakieś W D czterdzieści, smar miedziany, widzicie, i, i dymać w prawo, lewo. Tak tutaj to z grubsza wygląda, także mówię, tutaj powinny być w tych sworzniach kalamitki. To taka uwaga, która nam się pierwsza rzuciła w oczy. Eee, stopę podporową mamy, odkręcamy gwint, ciągniemy ją do siebie i tutaj ten zamek przechodzi nam dalej. Pług jest na belce, także możemy tu wypiąć eee, i na spokojnie sobie nie celować w jabłka, tylko wjechać całą belką do ramy. Łącznik górny, jak widzicie, ma ileś otworów, e, fasolki. Tak by to mniej więcej z grubsza wyglądało w tym pługu. Zaorałem już jakieś cztery hektary. Orka jest naprawdę spoko. Bardzo ładnie przykrywa. Mimo kurczę e, poplonu, który musieliśmy zasiać na to zazielenienie. I jest po kolana. Zobaczcie tutaj. To pług bardzo ładnie przykrywa, jest czysto. Tam, gdzie widzicie jakieś drobne rzeczy, to troszkę łąki zebrałem. I zanim się skiba obróciła, to, to dlatego tak wyglądało.
Tak ta maszyna wygląda z zewnątrz. Powiem wam, że naprawdę jest kawał bestii z tego pługa. Valtra sobie bardzo ładnie radzi, chociaż e, takie jak się trafi gdzieś pod górkę i trochę gliny, tamte e, do półtorej na godzinę nam spada z prędkości. A czym jak to będzie szło na innych polach przy normalnych latach, jak będzie wilgoć przykładowo jak teraz, czy nie będziemy musieli troszkę podnieść jednak tej mocy. Ale jak na razie idzie całkiem schludnie. Ciśnienie, które robocze mamy ustawione, to sto pięćdziesiąt, nie, sto dziesięć bar. Tak nam tutaj serwisant ustawił, zobaczcie sami na ten zegar. Co chciałem powiedzieć, pług ma ten e, jeden przewód do ciśnienia, nabijamy, zawijamy, odkręcamy e, i dwa przewody. Idzie, idą te przewody idą do ramy, do siłownika liniowania, jak i do siłownika obrotu przez kostkę. Jest taka ładna puszeczka. Myślałem, że to będzie jakiś fajny trunek. Akurat tak by ładnie pasowało. A tu niestety jakiś kuźwa zapyziały klucz, pręt wygięty. Nawet, nawet serwis się nie postara, żeby jakąś flaszeczkę albo coś tutaj wrzucić. A z tym mi się to pierwsze co skojarzyło. E, Pług ten nie ma przedpuszków. Mamy ścinacze. Na nasze ziemię w zupełności starczą. Ścinacze wybraliśmy z tego powodu, że mamy też dużo tej gleby piaskowej i nieraz kurczę może nam się pchać z tymi przedpuszkami. Poza tym przedpuszki generują też dodatkowy koszt, bo też mamy mały lemieszek, małą odkładnię. Poprzedni pług to była Unia Grudziądz, zabezpieczenia sprężynowe, też pięcioskibowy, też to było cztery plus jeden, tylko to był pług zagonowy. Także zmieniliśmy na taki. Myślę, że to i tak jest rakieta, także przeżyjemy bez tych przedpuszków. Standardowo Valtra do tego podczepiona. O jest! Wdrapie to normalnie. O, radyjko gra. Pokażę wam jeszcze, to z kabiny traktora wygląda. O, dawaj do góry. O, dobra. Dość żwawo to przerzuca tak naprawdę. Musiałem, kurczę, na początku trochę go ustawić, bo jak człowiek tak jeszcze traktora nie ogarnął. I szybkość podnoszenia, mówię, kurczę, jak on na tych olwantach wolno podnosi. Pogrzebałem, pogrzebałem, jak pług wystartował, to myślałem, że przez, przez kabinę go przerzuci do przodu, także troszkę tutaj pogrzebaliśmy, ale jest ok ogólnie.
I jedziemy z koksem. Jeździmy sobie tak dziewięć dziesięć na godzinę. Taka prędkość jest optymalna według mnie. Bardzo ładnie nam przykrywa, jak widzicie. Bardzo ładnie też odkłada tą ziemię. Pług naprawdę, kurczę, godny polecenia. Szkoda, że to wszystko tylko zachodnie takie drogi w Polsce, kurczę, nic nie wyprodukujemy na swoją skalę. Ale tak to już, jak widzicie, jest. Maszyna naprawdę bardzo ładnie się sprawuje. Tak naprawdę jest taka pierwsza orka, jak jest troszkę yy, wilgoć w ziemi po tych wszystkich deszczach jesiennych. Miałem tutaj pięć hektarów. Już zaorałem naprawdę sporą część. Został mi tu taki kawałeczek tylko do łąki. Teraz go podjadę, podniosę obyłce i to będzie na tyle z przedstawienia pługa. Mamy olwan, więc musimy trochę zwolnić sobie. Maszynkę możemy teraz podnieść. Tak jak widzicie, najpierw się liniuje, siłownik się wysuwa, żeby ten obrót był jak najmniejszy, żeby praktycznie był wokół własnej osi. Tylko na tym traktorem tak nie szarpnie. Kółko jeszcze ma ten siłownik taki wspomagający, żeby też nie było takiego rypnięcia mocnego. Ładnie, spokojnie, na spokojnie dopuszcza się. Jak widzicie, siłownik liniowania, całość nam yy, wraca do, do, do rozstawu szerokości orki. Ja tak teraz standardowo orzę w automacie. Jest to, kurczę, najwygodniejsza forma, jaką tutaj człowiek sobie tak naprawdę wypraktykował. O, jeszcze szampan prawie leci. <laughs> Ja wam życzę miłej niedzieli. Mi zostało naprawdę bardzo niewiele do zaorania. Może jakieś pół hektara. Kończę i też jadę, idę chwilę wypocząć, kurczę. Są to ostatnie tak naprawdę prace polowe, które mi zostały do zrobienia. I mamy, e, zostaje nam tylko konserwacja sprzętu, nasmarowanie sprzętu, tak, po myciu i schowanie do garażu i niech czeka do następnego sezonu. Sezonu, kurde. Także życzę wam miłej niedzieli jeszcze raz. Trzymajcie się, miłego oglądania. Do następnego.